Pokój. Akurat nagrywam w pokoju, a to było pozdrowienie, ale spoko. Wybacz, że kolejny raz jesteśmy w nocy, ale no też taka pora, dobra pora na przemyślenia i na rozkminki. Jak zwykle jest w opisie tego filmu przygotowana dla Ciebie Ewangelia. Nie musisz nigdzie szukać, nie musisz nigdzie chodzić, ani klikać różnych rzeczy. Wystarczy, że otworzysz ten opis. Ja też jestem bardzo leniwy, więc nie przejmuj się, tylko po prostu odpal. Dzisiaj kolejny raz w Ewangelii mamy scenariusz tak naprawdę spełniania życzeń apostołów Pana Jezusa przez Pana Jezusa. Kolejny raz apostołowie o coś proszą, w zasadzie czegoś żądają, bo nie ma tam proszę żadnego, a Jezus to spełnia. To nie jest tak, że to są goście, którzy żyli gdzieś tam kiedyś. Ja też mam często takie myślenie, że myślę sobie, o tak, fajnie, apostołowie mieli spoko, bo żyli z Jezusem 2000 lat temu, a teraz te sprawy w zasadzie są nieaktualne i te porównania, takie wielkie przypowieści Jezusa, to tak naprawdę teraz trudno do czegokolwiek odnieść. Otóż nie, no to jest aktualne na cały świat. Powiem więcej, wierzę w to, że Jezus wie dokładnie, że dzisiaj sięgnę po tą Ewangelię i wie dokładnie, że sięgniesz po nią ty. I że przeczytasz to, więc On przewidział to, dokładnie to przewidział. I to właśnie, o czym mówię teraz, to nazywa się wiarą. Ja nie twierdzę, że mam ją w ogóle. Myślę, że mam ją malutką, bardzo malutką i bardzo kulawą, a jak przychodzi coś co do czego, to tak naprawdę boję się i uciekam. Ale w takie małe rzeczy właśnie, myślę, że o takich małych rzeczach dzisiaj jest Ewangelia. Bo w takie małe rzeczy myślę, że budują naszą wiarę tak naprawdę. Dzisiaj apostołowie żądają od Jezusa w Ewangelii, cytuję: Jezus, Jezu, przymnóż nam wiary. I tak do Niego mówią. Cztery rzeczy chciałem Ci poruszyć i chciałem w Tobie poruszyć i w sobie poruszyć. W zasadzie to powiedzieć o tych, które poruszyłem w sobie i cały czas jeszcze drgają. Bo widzę, że trochę chaosu w tych nagraniach, może dlatego gdzieś tam nie chcesz ich słuchać. Cztery rzeczy. Pierwsza sprawa. Chciałem Ci powiedzieć o tym, jak dużo lęków ja w sobie mam. Mam takie doświadczenie, że na tych wakacjach z moją narzeczoną To jest abstrakcja w ogóle, bo ja 4 lata jestem w kościele, jak wiesz zresztą. Jak znasz moją historię odkrycia Pana Boga i tego nawrócenia, kurczę, nie lubię bardzo tego słowa, to wiesz, że wyszedłem gdzieś tam z bagna i to nie jest historia amerykańskiego High School Musical, ale historia gościa, który żył na skraju, a teraz nie żyje na skraju, tylko może troszkę bardziej otworzył oczy, ale dalej grzeszy i normalnie pali papierosy. Chciałem ci powiedzieć pierwsza rzecz o moim doświadczeniu wiary. Byłem przedwczoraj w tamtym kościółku, jest tam za rogiem po lewej stronie, bardzo krótko. I to była moja któraś z kolei Eucharystia, na której się nie spowiadałem. Pomodliłem się gdzieś tam w duchu, oczywiście to mnie kosztowało dużo odwagi, bo na początku, przechodząc przez te wszystkie ataki, pomyślałem, nie, no spoko, nie muszę iść do spowiedzi, kolejny raz to samo. I 3 tygodnie temu się z tego spowiadałem, teraz znowu, więc myślę, że już to jest normalne, albo że to jest w mojej naturze, więc mogę. Pomodliłem się gdzieś tam, odważyłem się, oczywiście dużo mnie to kosztowało, bo się bałem. Więc pomodliłem się, Jezu, jeśli chcesz tego, to pomóż mi, nie? I może trochę brzmi odnowowo, ale wiesz, o co chodzi. I za niecałą minutę, może nie, za chwilkę, ksiądz, który rozpoczynał Eucharystię, rzadko jest tam, bo to jest zakon sióstr, powiedział, jeśli by ktoś chciał, dzisiaj wyjątkowo zostałem na kilka minut, żeby spowiadać. Poszedłem do niego do spowiedzi, byłem tylko ja. Jak skończyłem z nim gadać, kościół był pusty. I tak sobie pomyślałem, kurczę, może faktycznie, Jezu, chciałeś, żebym, Boże, żebym ja został, nie? Może dlatego, kurna, tak naprawdę On przyszedł, a może dlatego ja przyszedłem, nie? I to jest taka wiara. Może to jest błahe, może to jest małe, ale chcę w to wierzyć, bo myślę, że o taką wiarę apostołowie proszą. Wiara potrzebuje naprawdę dużej odwagi. To tak jakbyś po ludzku, wiesz, pada teraz deszcz i tak jakbyś wyszedł na deszcz i powiedział, Boże, daj mi więcej wody. Dawaj jeszcze, dawaj jeszcze. I wiesz, kurde, ja teraz się boję czasami prosić, bo myślę sobie, Jezu, dasz mi tak dużo, a później będziesz ode mnie żądał. Jak znasz historię mojego nawrócenia, to wiesz o tym, że przez takie coś musiałem przejść też, nie? Bo <laughs> to jest lęk, nie? Lęk o to, że masz za dużo łaski, Jezus ci coś zrobi. Jezus nie jest człowiekiem, Bóg nie jest człowiekiem. Bóg nie jest straszny, Bóg jest miłością, najpiękniejszą rzeczą na świecie. On nigdy od ciebie nie będzie niczego wymagał, oprócz tego, żebyś go szczerze kochał. I to były dwie rzeczy w zasadzie, bo było troszeczkę o lękach i troszeczkę o mnie. Trzecia rzecz, może to ci pomoże. Dzisiaj byłem na Eucharystii, na której ksiądz opowiadał taką historię. Kapucyn w ogóle, tutaj u karmelitów. Historię tego, jak kiedyś przyszła do niego kobieta. Bardzo krótko powiem.
Przyszła do niego kobieta, powiedziała, że się rozwodzą z mężem. Zapytał kapucyn, dlaczego? Przecież macie małżeństwo, przecież nie będzie pomiędzy wami Jezusa, sakramentu, to znaczy Jezus będzie, sakramentu. Dlaczego chcesz to zrobić? Przecież to będzie koniec waszej miłości, nie? A ona mówi, że nie, że mąż jest potworem i powiedziała, że też nie chce dzieci i że już nie chce tego małżeństwa. Zapytał ją tylko jedną rzecz, czy się modlą, czy wierzą, czy chodzą do kościoła. Powiedziała, że nie. A on powiedział, okej, dobra, to dobrze, że pani tutaj przyszła, nie? Poszedł, powiedział, że no to chwilę. Porozmawiał z nią chwilę, poszedł do zakrystii, wziął monstrancję, czyli taki wielki, wiesz, takie wielkie koło, jakby złote, niekoniecznie drewniane, z Chrystusem w środku, gdzie się wystawia na adorację i poszedł do domu, do niej. Mąż otworzył z oczami jak 5 złotych i pyta, co jest? A on mówi, czy chcesz przyjąć ze swoją żoną Jezusa do domu? I on powiedział, okej, nie? No spoko, wejdźcie. I później rozmawiali bardzo długo. Puścili Jezusa fizycznie do domu, nie? To jest śmieszne, może to faktycznie brzmi śmiesznie. Jak ja to słyszałem, to też kurde myślę sobie, no niezła historia z jakiegoś protestanckiego filmu typu Bóg nie umarł, czy inne takie rzeczy. Ale tak sobie rozważyłem, dlaczego mam w to nie wierzyć, kurczę, przecież to jest proste. Za proste na Boga? Za proste na Jezusa? No nie, kurde, chcę w to wierzyć. Panie, przymnóż mi wiary. Bracie, od tego czasu są razem, od tego czasu mówił oczywiście ojciec, że się rozpłakali, wpadli w sobie na ramiona, oczywiście później wyspowiadał i ją, i jego, żeby byli czyści. I są małżeństwem do dzisiaj. Mieli 5-10-letnie dziecko wtedy, nie zostawili ich też. Trzymają rodzinę do dzisiaj. Jezus to trzyma. I Jezus wszedł fizycznie w ich relacje i do nich żyć, nie? To jest trzecia rzecz. Czwarta rzecz, którą chciałem ci powiedzieć, to wiara. Ja aktualnie bardzo wierzę w bloga i w to, co oglądasz teraz, bo chociaż jedna osoba lubi to na Facebooku, to wiem, że choćby było zero, to zawsze jedna osoba, czyli Pan Bóg, a w zasadzie trzy, czyli trzy lajki są od razu. Nie wiem, czy będę miał nadzieję następne wideo nagrać, ale mam nadzieję, że za tydzień będę miał już znowu. Choć może się nie zapowiada, to dobrze, nie? Może jestem słabym marketingowcem. Jeśli masz siłę, to pomóż, proszę. Będę się modlił o takich ludzi, którzy będą mogli pomóc gdzieś tam, albo o to, żebym chociaż ciebie poruszył, albo żeby Pan Bóg ciebie poruszył przez to, co gadam głupiego. Chcę się z tobą pomodlić i chcę to robić co tydzień. To odkryłem i chcę to robić. Ryzykuję, bo nie wiem, czy cię to nie speszy, ale Panie Boże, przyjdź, proszę Cię, Ojcze, żebyś przymnożył mi wiary. Proszę Cię w imieniu moim i tego, kto się ze mną teraz modli. Panie, żebym potrafił wierzyć w proste rzeczy i każdego dnia odkrywał Twoją wiarę, którą mi dajesz. I proszę Cię ekstremalnie i wierzę w to, że przychodzisz. Przymnóż mi wiary. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Z Bogiem, bracie. Nie bój się deszczu.